No więc cześć, witajcie z tej strony Szuwi i witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved. Sytuacja wygląda tak, że troszkę się tu pozmieniało od naszego ostatniego widoku tutaj. No więc pierwsza rzecz, która się zmieniła. Na pewno pamiętacie moją failową przygodę ze Spinozaurem. No więc yy, potem wyciągnąłem z niej wnioski i w tej chwili mam już nie jednego Spinozaura, a z pięć? Trzy? Nie, sześć. Sześć spinozaurów, jak widzicie. Oczywiście to nie jest tak, że tutaj wszystkie z nich łapałem, po prostu za dużo roboty przy tym było. Nie, sytuacja jest bardzo prosta. Najpierw sobie złapałem jednego, potem faceta, potem jakąś babkę mu dorobiłem, no i w końcu reszta to jest po prostu potomstwo, które wyszło z tej parki. To jest ten pierwszy, którego złapałem. Dokładnie w tym miejscu, co ostatnio łapaliśmy, tylko że wyciągnąłem z tamtej sytuacji trochę wniosków. I tym razem już nie bawiłem się typowo w naturalne łapanie, czy jakieś występy skalne i tego typu rzeczy. Tylko po prostu zbudowałem pułapkę i zacząłem, zacząłem próbować łapać. Na początku trochę nie wyszło, bo pułapka, którą zbudowałem, składała się po prostu z takich bram. Byłem pewien, że spinozaur wejdzie do takiej bramy. Niestety się, prawda się okazała, no bo po prostu ustawiłem kilka takich bram pod rząd, w środku jeszcze walnąłem tą pułapkę taką stalową na duże zwierzę, żeby na pewno mi nie uciekł. Znaczy ja tak wiedziałem, patrzyłem, że on taki grzebień ma za dużo, ale myślałem, że po prostu bez problemu i tak się powinien zmieścić do tej bramy. No prawda jest taka, że się nie zmieścił. No i w tym momencie musiałem jakby powtarzać cały proces, najpierw go odciągać od mojego miejsca wybranego, bo po, sobie cały wyczyściłem z drzew i tak dalej, żeby mi tam nic nie przeszkadzało. Odciągnąć go musiałem, wyburzyć całą pułapkę, wybudować ją jeszcze raz i dopiero wtedy mi się udało, czyli wciągnąłem go do tej pułapki, zabudowałem i zacząłem go tłuc strzałkami. Sytuacja miała się troszkę inaczej w przypadku drugiego spinozaura, ponieważ złapałem go, a w zasadzie to ją sobie. O, złapałem sobie nam nad tymi wodospadami takimi wielkimi, czyli jak mamy ten kanion taki ogromny pośrodku mapy. A tutaj jest taka rzeka pode mną, jak teraz prosto na nią patrzę, nie? Jak ta strzałka moja idzie. Tam jest taka rzeka pośrodku, mniej więcej pośrodku mapy. To są takie kaniony ogromne. No i tam po prostu poleciałem Argentivum, patrzę, ale dużo spinozaurów, bo chciałem drugiego też złapać tutaj na tym wodospadzie. Niestety mi się nie udało, bo po prostu nie, nie, żaden się nie chciał zrespić. No i poleciałem na tą rzekę, patrzę, o, jest jakiś dwudziesty, no nie za bardzo, dwudziesty piąty, nie za bardzo, piętnasty, bardzo niskie levele tych spinozaurów były. I w końcu patrzę, o, jest osiemdziesiątka jakaś dobra, to już nie przedłużając, łapiemy, tam to się po prostu wytłucze, bo skoro takie niskie levele są. Bo one rzeczy dosłownie w grupach chodziły po dwa, trzy spinozaury, także aż byłem zdziwiony, bo zawsze myślałem, że to tak nie wygląda. No i zazwyczaj to wygląda trochę inaczej, czyli po prostu jest jeden spinozaur i potem długo, długo nic, tak?
Ewentualnie spinozaur, tyranozaur, spinozaur, spinozaur, ale na jakichś dwóch łowiskach, a one dosłownie w parach chodziły i się tam mordowały nawzajem, nie? No i sytuacja wygląda tak, że w pewnym momencie go sobie złapałem, obudowałem, złapałem ten sam sposób co tamtego spinozaura, którego? Tego, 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 o tam, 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 najdalszego. No i e, co? Wytłukłem wszystko dookoła, żeby mi na pewno nic go nie zaatakowało, ale tego jego łowienia nigdy nie zapomnę, ponieważ pełno raptorów tam z góry spadało. Jak mówiłem, to był ten kanion. Ja byłem na samym dole przy rzece, natomiast na górze tego kanionu były jeszcze te występy skalne. Z tych skał spadało pełno raptorów, non-topper na mnie. Musiałem albo je zabijać, albo przenosić. No w pewnym momencie, na przykład je próbowałem zabijać, potem uznałem, że za dużo zachodu i po prostu nie nadążam. W końcu zacząłem je łapać szpony i przenosić na drugą stronę rzeki. Mówię, tak chyba z dziesięć kursów zrobiłem. No i w końcu za którymś z tych kursów się przelatuje, patrzę, inny spinozaur się mm, zrobił. No i mówię, no dobra, trzeba go zabić. No ale spojrzałem na jego level, sto pięćdziesiąty level, także słuchajcie, ile ja miałem zabawy z tym jednym małym, głupim spinozaurem. To naprawdę nie możecie sobie wyobrazić, to naprawdę była katorga dla mnie. No i potem po złapaniu tego spinozaura po prostu nastąpiła jakby fala rozmnażania. Do tej pory rozmnażarkę miałem mniej więcej tu, ale już te tygrysy chodzą sobie, followują na agresywnym. No i często dochodziło do sytuacji, że po prostu tam mi się wykluł jakiś dinozaur, ja już na niego nie czekałem nawet. Mi się po prostu wykluł dinozaur, czy urodził, bo to tygrysy na przykład, to te na agresywie się na niego rzucały. Nie były w stanie go zabić, bo tutaj były ściany i zamknięte wszystko, ale pono szaleju jakby się nażarł, to po pierwsze. No i zaraz za nimi potem wchodziły też moje spinozaury, które były na neutralu. No po prostu tragedia. I właśnie te spinozaury zabijały te, te, te dinozaury często. E, też mam sytuację już dwie pod rząd, że mi po prostu pteranodona wykluwam i mi pteranodon, e, nie wiem, chyba wpadł pod tekstury, bo dinozaury jakby reagują, że on tutaj jakby był, ale ja go w całym pomieszczeniu znaleźć nie mogę. No i kolejna sprawa, jak widzicie, nawet też zmieniłem bazę, przebudowałem ją trochę, znaczy układ jest praktycznie ten sam, natomiast jest troszkę inna, ponieważ po prostu już cała z metalu. Tutaj z wyjątkiem tej bramy i z wyjątkiem wejść, bo wejść nie mam jeszcze odkrytych, już mam punkty na odkrycie tego, ale po prostu jeszcze tego nie zrobiłem, tak po prostu wyszło, tak? I na, na to się umówmy. Natomiast tu jest brama, po której jeszcze nie mam zbadanej tej metalowej. Nie wiem, czy będę badał, ona ma w sumie dosyć sporo życia, dziesięć tysięcy. Teoretycznie obydwie struktury mają tyle samo życia, więc jakoś bez tragedii. Znaczy ja sobie zdaję sprawę, że metal jest bardziej odporny na jakieś bomby i tego typu rzeczy. Ja zaraz będę na osiemdziesiątce, to, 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 to będzie mi to potrzebne, ale to dopiero niedługo. Na chwilę obecną nie jest. No i całą rozmnażarkę, że tak powiem, przeniosłem w tamten kącik. Widzicie mur i bramę, po prostu żeby mi dinozaury, które na agresywie, na wędru, na wanderingu tam nie wchodziły. O.
Chodźcie. Akcja ratunkowa. Już nawet jestem przygotowany, jak zobaczycie, bo te tygrysy mi dosyć często spadają. No, no i tam jest drugi budynek zaraz, w którym po prostu są ustawione e, klimatyzatory, są ustawione bramy, nawet tygrysy na pasywie już te po prostu, które służą mi typowo do rozmnażania. Noga. Dobra. No, no i tam, tam jest po prostu tak jakby trójka taka do rozmnażania, reszta po prostu sobie tutaj chodzi i wanderuje i jest na agresywie. Co tutaj się jeszcze zmieniło? Ano zmieniło się to, że no tutaj są po prostu więcej tygrysów, natomiast te tygrysy z tej dwójki jest to dziewczyna, która ma już mutację na drugim poziomie jakby. Znaczy na pierwszym, ale na drugim. Po prostu na pierwszym, bo ma już męską mutację, która mi wyszła hmm, jakoś na samym początku. Mi się udało to chyba przy drugiej parze, czy tam trzeciej rozrodczej znowu zrobić. Natomiast ta mutacja dopiero teraz weszła i jestem z niej bardzo zadowolony i pomimo, że ma niższy level dziewczyna niż tamta z par rozrodczych, to ona już tam pójdzie. Po prostu, żeby ta mutacja się dalej przenosiła. Co prawda się przyglądałem jej i nie widzę jakiejś wielkiej różnicy między nią a jakimkolwiek innym dinozaurem. I może to, że ona po prostu zamiast mieć ten jednolity kolor, to są te paski, no ale to ta, ta, ta matka, ta ruda tak samo miała. Ona po prostu też miała taki cały jakby rudy odcień i takie szarawe pasy na całym ciele. Ona gdzieś, nawet ją ratowali, ratowaliśmy niedawno. No tutaj niestety w przypadku tego samca się to nie udało i nie wiem, czy on będzie teraz wchodził tam do rozrodczej, czy po prostu no ma jedną mutację, czyli tę taką standardową. I on prawdopodobnie nie będzie szedł do rozrodczej, tylko prawdopodobnie go po prostu puszczę luzem, niech sobie tutaj chodzi i łapie, tak? Bo tamten Diego, co służy do rozmnażania, to on ma jakby level, level wyższy od tego. Nawet, nawet ten jak się rodził, to miał przynajmniej taki sam, jeżeli też nie wyższy, także nie opłaca mi się go po prostu zmieniać, tak? W tym momencie. Chyba że po prostu spojrzę na, na, na linię rozrodczą, że po prostu ma więcej jakby za sobą niż ten Diego, bo jakie on ma drzewo. No. Niby ma większą tą linię, więc teoretycznie byłby w stanie. Już nawet nie nazywam tych tygrysów, szczególnie w linii żeńskiej. O tej linii męskiej to jeszcze na to tyle, o tyle nazywam, bo um, wiem, że po prostu jeden samiec mi służy do rozmnażania, a reszta to samice, tak? Bo nie ma co się bawić jakby w inne kolory, wszyscy, wszystkie są i tak czarne, więc tutaj żadnej różnicy większej nie ma na razie. Mm, o tyle, no samice Po prostu się nie wyróżniają poza tym jednym przykładem. Nie wyróżniały się, tym bardziej, że miałem na samym początku taką zabawę, że same samice mi się rodziły, szczególnie w przypadku tych tygrysów. Dlatego takie podejście, a nie inne w tym momencie. Zresztą i tak już nazywał nie będę prawdopodobnie tych większości tych tygrysów, bo ani zwierząt, bo po prostu szkoda mojego czasu na wymyślanie tych nazw. Ich jest tyle. Niedługo będę musiał zrobić porządek. Właśnie nie wiem, czy te spino zabijać, bo już mam ich trochę za dużo nawet, szczerze mówiąc. Dobra, ale co będziemy robić na tym odcinku? Ano na tym odcinku, szczerze mówiąc, mam bardzo dużo do rzeczy, do rzeczy do zrobienia, natomiast nie wiem, czy będziemy robić ten typowo na odcinku, czy może poza. Na pewno chcę polecieć i trochę polevelować jeszcze tego mojego spinozaura i zrobimy to teraz na pewno na odcinku. Druga sytuacja jest taka, druga sprawa jest taka, że po prostu... O, już tutaj chcą opieki ode mnie. Co ty chcesz? Mogę ci pomóc? Tak, mogę. Okej. A ty za ile chcesz? Za dziesięć minut. No to do zobaczenia za dziesięć minut. A, i jeszcze tutaj ichtiozaura sobie oswoiłem. Z tym ichtiozaurem też było takie, tym delfinkiem. Była taka zabawa trochę, bo sobie poleciałem, oswoiłem go na płyciźnie jakiejś. No i tak patrzę, że za bardzo nie ucieka, jakby pływa w kółko, ale dobra, spoko. No, dla mnie tam było dosyć głęboko i ja i tak e, cały czas jakby pływałem, tak? No, ale go sobie oswoiłem, w końcu taki zadowolony, happy, dobra, przyda mi się niski level, ale mi się przyda, bo będę niedługo chciał po jakąś ropę popłynąć czy po coś, a jest w miarę szybki i tak się bił nie będzie, nie? E, więc po prostu staminę będę mu ładował i wystarczy. I po prostu go sobie oswoiłem i próbuję wyciągnąć z tej płycizny takiej. Płycizny dla niego, dla mnie to dalej była całkiem głęboka woda, nie? No i próbuję go wyciągnąć, nie idzie ani w jedną stronę, ani w drugą, ani w trzecią. Mówię, kurde, co jest? No ale tak patrzę, że pod brzuchem ma niby tego miejsca trochę, żeby móc wypłynąć, ale jakby program mu zabraniał, że trochę za płytko jest i już nie chce. No, no i mówię, dobra, trudno, to po prostu przylecę tutaj, zrobię sobie na niego siodło, przylecę z powrotem i ja go wyciągnę, widocznie program po prostu mu nie pozwala. Poleciałem po to siodło, zrobiłem siodło, wróciłem po niego, dalej nie mogę go wyciągnąć, po prostu się blokuje. Jak dalej miał pełno miejsca pod brzuchem, ale nie mógł wypłynąć, bo było za płytko, nie? No i kombinowałem tutaj z Argentiwą, tutaj coś, no nie szło, ani Argentiwą go chwycić, ani, ani nic innego zrobić, no po prostu tragedia istna. No i w końcu byłem zmuszony go zabić, no bo mówię, nie będę zasypiał serwera dinozaurem, którego i tak nie jestem w stanie użyć. Mm, bo to też niedobre i dla serwera, i potem dla komputerów, żeby to wszystko wczytywać, jeżeli tych stworzeń mi się tak w pewnym momencie zrobiło bardzo dużo, to to było już pełno, pełno lagów, a bądźmy szczerzy, graczy tu jest trochę, stworzeń tu jest trochę, bazy cały czas rosną, ilość stworzeń cały czas rośnie, no i im więcej baz, im więcej stworzeń, struktur, tym jakby to wszystko mniej optymalnie, mniej dobrze, sprawnie. Nie zdążyłem.
W każdym razie wszystko wtedy chodzi trochę gorzej, dlatego po prostu go zabiłem. No i w którymś tam momencie znalazłem jeszcze jednego ichtiozaura. Po prostu wracałem sobie pterkiem jak z jakiejś tam wyprawy. Patrzę, o, ichtio pływa. Dobra, to dawaj go, łapiemy. No i w ten sposób jakby to wszystko się porobiło, tak? No i w tym momencie też mi się tym spinozaurem bardzo przyjemnie jakby łowi, łapie te wszystkie stworzenia, zabija. No bo ma dosyć sporo staminy. Fajną ma tą akcję, że po wejściu do wody jakby wchodzi taki tryb płynny, czyli on wtedy się trochę szybciej porusza. Jest to, jest to naprawdę bardzo przyjemne. Hmm, tutaj się ktoś wybudował, jakaś jedna osoba i też ma... Już go zrajdowali? Czy po prostu się przeprowadził i nie chciało mu się... Zrajdowali go? Czy sam po prostu dziurę sobie zrobił i... Chyba się przeniósł do łodzi po prostu. Za dużo dinozaurów było. Wątpię, żebym tu cokolwiek znalazł. A i tak nie mogę go rajdować, bo ma za niski level. Ja mam już siedemdziesiąty piąty, więc jeszcze mnie ochrona jakby łapie, ale już niedługo. Tym bardziej dlatego już się zastanawiam nad rozbudową bazy, po prostu jakby mur postawić w tym przesmyku. Wszystko tymi krzaczkami, tymi działkami krzaczkowymi jakby ogarnąć. Aha, i miałem jedną dętkę, po prostu uznałem, że fajnie byłoby sobie wiwerna oswoić, no i mówię, najpierw zobaczę, jak tutaj z mięsem na tym serwerze wygląda. Hmm, czy nie mięsem, mlekiem, no bo żeby wiwerna się oswoiła, żeby jakby urosła, potrzebne jest jej mleko. I mówię, sprawdzę sobie, jak to wygląda na tym serwerze, czy ona się psuje to mleko, czy szybko się psuje, czy się nie psuje. Bo może w ogóle, bo to już różne te, te patenty na to widziałem. I się okazało, że nie wiem w końcu, bo jedyna samica, jaką udało mi się znaleźć, to była samica gromowładna, ta od piorunów typowo, a one mają dość spory zasięg na widzenie. No i początkowo ją omijałem bardzo szerokim łukiem, mówię, a zobaczę sobie na jakiejś innej, na pewno znajdę. W końcu nie znalazłem. No i mówię, dobra, no raz kozie śmierć, spróbuję ją zaciągnąć, najwyżej mnie zabije, tak? No i, no i mnie zabiła. Mimo wszelkich starań, mimo tego, że robiłem bardzo dużo uników, mimo tego, że leciałem szybko prosto do, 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 do bramy, żeby ją tylko złapać, no niestety mnie ubiła. Robiłem potem trzy podejścia, żeby odzyskać sprzęt, na, na szczęście mi się udało, ale niezapomniane wrażenia i trochę mam jakby mm, złe, złe, złe wspomnienia z tego, trochę, trochę dramat był, tutaj powiem szczerze. Dlatego nie wiem, kiedy się znowu odważę tą wiwernę oswoić. Znaczy jakoś niedługo, bo wiwerna będzie mi potrzebna na tym osiemdziesiątym levelu, bądźmy szczerzy, nawet jeżeli nie do łapania innych dinozaurów, Bo i tak, bądźmy szczerzy, ma większy udźwig, jest może nie szybszy, ale ma całkiem przyzwoitą prędkość, możliwości obronne, et cetera, et cetera. Można by naprawdę bardzo długo wymieniać. O tyle przeciwko graczom na pewno mi się przyda. Czy to do obrony, czy to gdybym chciał sam sobie rajdować, tak? O, Yutyrannus, cześć kolego. Tylko zimno mi tu jest. Ostatnio nie było, ale to pewnie dlatego, że pada śnieg, czy tam burza jest. Ciekawe, dlaczego nie zawoła swoich kolegów. Bo te Yutyrannusy przecież mogą te karno wołać. Jezu, który ty masz level? pięćdziesiąty piąty ludzi. Są te rzucające gównem, to mi się nie chce z nimi bawić, bo one jakby zatruwają dinozaura i potem życie mu schodzi. No i tutaj na tych wzgórzach trochę jakby wak jest, po prostu ten spino jakby tonął w tym, w tej górze, nie? Jest to niefajne, no ale ja już się przyzwyczaiłem, mam nadzieję, że wam to też za bardzo przeszkadzać nie będzie. I ostatnio to było od cholery stworzeń, a teraz tylko wilki, co jest? I tak powiem szczerze, że już też nie wiem, czy one się na mnie rzucą same, czy nie powinny. No, one sobie zawyły, zanim skończyły, to ja już miałem połowę watachy rozwaloną. Bardzo sensowne rozwiązanie. Dobra. Znaczy no poluję tutaj na wszystko w tym momencie. Wolałbym jakieś... O, patrzcie, Doedicurusy. Nie Doedicurusy, tylko Daeodony, czy jakoś tak. Który to masz level? Tamtego Daeodona muszę wymienić, bo on będzie mi potrzebny do robienia Broodmother. Natomiast wtedy miałem strasznego pecha i nie mogłem znaleźć nic na jakimś wyższym levelu i po prostu się to skończyło, że wziąłem byle co, pierwszą lepszą rzecz. No i wziąłem tak, że w zasadzie będę musiał ją zmienić, bo to jest teraz tragedia. Mówię, dobra, najwyżej ona będzie sobie stała, ja ją potem w trakcie wyleweluję, ale tak ją wyleweluję, że trochę to zajmuje. Jeździć na niej nie jeżdżę, bo i tak jest w tym momencie całkowicie bezużyteczna, bo wszystko jest od niej silniejsze praktycznie. No i stoi w bazie, będę musiał ją zabić prawdopodobnie. Mówię ją, bo to jest świnia. Dla mnie to zawsze był albo dzika, albo świnia. Dobra. No jakieś mamuty by się tutaj przydały, żeby tego mięska troszkę więcej jakby wpadło. A to jest same wilki. O, jest Megaterium. Nie, za, nie, nie, za, nie da za dużo mięsa, ale, ale na pewno zawsze coś. Też będę musiał niedługo jakoś oswajać jakieś Megaterium. piętnaste to nawet nie szkoda. sto trzydzieste piąte. No to już bym sobie jakby przygarnął, przyznam.
E, po prostu usłyszałem od znajomego, że najlepszym sposobem na zrobienie Broodmother jest jakby zrobienie e, armii z jednego, dwóch Doedicurusów na takim całkiem przyzwoitym levelu, żeby leczyły i walnięcie Megaterium, bo one całkiem dobrze tankują podobno. I obrażenia też zadają całkiem rozsądne, chociaż w tym przypadku tego nie widać, tak? Też tak powiem wam, że trochę tutaj się czuję dzięki temu Spino naprawdę jak koksu. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę, że już miałem z dwa spotkania bliskie z allozaurami, tym stadem po trzy te osobniki i one mi bardzo ładnie w kość dały. Muszę powiedzieć, że one mają tą zdolność krwawienia, ona jest trochę O P i bardzo, bardzo mocno życie zabiera dinozaurowi. Aha, i udało mi się też wydropić e, schemat, schemat, znaczy nie mam. Dopiero będę polował na wiwernę. Kurde, z dwóch stron mnie wzięły. Niedobre. Dobra. Tutaj przychodzę łapać, bo tam na dole są co prawda te brontozaury. Ło, sto tysięcy metalu za wiwernę. O panie, o panie. Nie sto tysięcy, tylko dziesięć tysięcy, tak? Dobrze przeczytałem? <laughs> E, szczerze mówiąc, chętnie bym sobie przygarnął taką wiwernę, ale z drugiej strony też wolę sobie rozmnożyć sam. A zostawcie mojego mamuta! Nie wiem, czemu moja postać ostatnio się bardzo szybko głodna robi. Bo to jest bardzo dużo zabawy z tym, żeby taką wiwernę sobie oswoić. Też nie wiem za bardzo, jak to potem wygląda z oswajaniem. Bo ja co prawda kiedyś miałem wiwernę, ale to po pierwsze było dawno, a po drugie trochę nieprawda. <laughs> Znaczy, prawda jak najbardziej, ale dawno po prostu i nie pamiętam, jak to wyglądało. I pamiętam, że nie przypominam sobie przynajmniej, żebym się bawił mleko z tą wiwerną. Na, na, na mięsie mi się jakoś oswoiło. Nie wiem, czy to był bug, czy może po prostu coś kombinowali, zmieniali, potem wycofali tą zmianę. Naprawdę jest mi ciężko powiedzieć. Natomiast, natomiast wtedy nie bawiłem się po prostu w mleko, a poleciałem.
No bo facet trochę cenę zaporową postawił. Z drugiej strony wiwerna na dwieście dwudziestym. Jeszcze zależy jaki gatunek, czy to była ta ognista, trująca, czy jakaś burzowa. O, to już jest taka normalna cena. pięćdziesiąt tysięcy skóry, to nawet ja bym chyba uzbierał. A to jest ta jaskinia. I fretka naprawdę dużo daje, bo widzicie na pewno, że w pewnym momencie już tutaj zamarzałem nawet, ale w tej chwili jest naprawdę luzik. Z temperaturą już nie zamarzam za bardzo, ale, ale z tego co patrzę, tutaj też trochę po pingwiny przyszedłem, ale patrzę, że już jest dwudziesta któraś minuta nagrywania. E, także prawdopodobnie w tym momencie, nieprawdopodobnie, po prostu w tym momencie zakończę ten odcinek, jakby wskoczę za chwilę na drugi, będziemy kontynuować. No bo tak jak mówię, po prostu nie chcę, żeby te odcinki były zbyt długie, a ostatnio wyszedł bardzo długi z tym spinozaurem, który i tak zakończył się failem i naprawdę się bardzo poważnie zastanawiałem, czy go wrzucać, czy może sobie powarować, ale uznałem, że skoro już jest, no to musicie zobaczyć, że nie zawsze się udaje tak, jakbyśmy chcieli, tak? Ale to dalej potrafi być bardzo trudna gra. Jeszcze teraz też chcę trochę tych zwierząt połapać, a też to jest serwer crossowy, czyli typowo na krzyż, czyli mogę przechodzić też na inne mapy. Także tutaj jakby zrobimy swoje i myślę, że potem przejdziemy na Extinction automatycznie z tymi wszystkimi diniokami, żeby też nie zaczynać od zera typowo. O, allozaury, to wam pokażę, bo to jest naprawdę cholernie trudny i denerwujący przeciwnik. No cześć. Widzicie, po pierwsze, same się na ciebie rzucą. Jak mnie trafią... Eee, co to było? Niskie levele, piętnasty i dwudziesty. Dobra, to wam nie pokazałem. Wtedy się na mnie po prostu rzuciły silniejsze i tutaj nie spojrzałem na level od razu automatycznie. Dobra, no to co? Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć!